Jest to dla nas ogromne wyróżnienie sprawiające, że ładuje to, mówiąc kolokwialnie, czy w przenośni nasze akumulatory, że pracujemy i nasza praca jest zauważalna przez innych. Jesteśmy w Zakładzie Aktywności Zawodowej, gdzie głównym celem jest aktywność zawodowa, czyli rehabilitacja zawodowa. W tej chwili w Zakładzie Aktywności pracuje 44 osób z niepełnosprawnością w stopniu znacznym i umiarkowanym.
Impulsem były przede wszystkim potrzeby dzieci i młodzieży. Jesteśmy w stowarzyszeniu, wielu członków stowarzyszenia to są nauczyciele. No i z racji, rodzice też, z racji tego, że mamy kontakt stały z dziećmi i młodzieżą, no wiemy, co potrzeba, tak? I do tego zrobiliśmy jeszcze diagnozę społeczną, taką dużą potrzeb młodzieży w powiecie namysłowskim i okazało się, że brakuje młodzieży takich projektów pozalekcyjnych, które będą rozwijały ich kompetencje liderskie na przykład, <clears throat> wsparcie psychologiczne. To są te deficyty, no, które są, które zdiagnozowaliśmy i postanowiliśmy założyć stowarzyszenie, bo dzięki tej formie organizacji możemy sięgać po no, granty po prostu. I dzięki tym grantom no, organizować dzieciom lekcje, zajęcia pozalekcyjne, wsparcie psychologiczne no i wszelkie, no, odpowiadać na potrzeby po prostu, tak, dzieci i młodzieży.
Na co dzień zajmujemy się głównie rozdzielnicami budowlanymi, sprzedażą, przedłużaczami. Niedawno weszliśmy rynek sprzedaży ładowarek samochodowych, naściennych, mobilnych, również słupków ładujących. Czym dla nas jest Opolska Marka? No na pewno jest to rodzaj nagrody prestiżowej. Każda nagroda daje jakiegoś tam kopa i pokazuje, że firma chce się dalej rozwijać, ma motywację do tego i no wiadomo, trzeba się pokazać w regionie. I każda okazja jest dobra, żeby pokazać się tutaj, czy to w regionie, czy również poza regionem.
To jest kolejna odsłona, można tak powiedzieć, naszego przedsięwzięcia pod tytułem Opolska Marka. 19. edycja. Opolska Marka, czyli tak naprawdę wyróżniamy i nagradzamy firmy, stowarzyszenia, instytucje, które w wyjątkowy sposób się wyróżniły w 2021 roku. Mamy cztery kategorie. Kategoria pracodawca roku, produkt roku, Opolskie się wspiera i Opolskie ze smakiem. Dzisiaj jesteśmy w Zakładzie Aktywizacji Zawodowej tutaj w Kluczborku. I to jest takie przedsięwzięcie, impreza dedykowana trzem powiatom, powiatowi oleskiemu, kluczborskiemu i namysłowskiemu. Tak akurat się złożyło, że tutaj trzech laureatów. Pracodawca roku, Zakład Aktywizacji Zawodowej właśnie w Kluczborku, zatrudniający ponad 40 osób z niepełnosprawnością, bardzo dobrze współpracujący z firmami tutaj lokalnymi, tworzący produkty, komponenty do już takich zespołów bardziej Zaawansowanych. Wiemy, że nie jest łatwo ani pracować z takimi osobami, ale te osoby bardzo potrzebują tego naszego wsparcia i tej organizacji, więc jak najbardziej pracodawca roku, szczególnie w trudnym roku covidowym dla Zakładu Aktywizacji Zawodowej, jestem tylko i wyłącznie dumny i usatysfakcjonowany, że będę miał kogo promować w następnych latach. Produkt, bardzo ważny produkt, Doktorvolt, firma z gminy Dobrodzień, pana Maleski. To firma, która bardzo dynamicznie weszła na rynek nasz opolski w dziedzinie ekomobilności, elektromobilności. I chyba tak naprawdę w 2016 roku to chyba sobie sami najpierw załadowali jakieś akumulatory, nie wiemy jakie, bo po tych 6 latach naprawdę wielki wzrost zarówno produktów, zatrudnienia, jakości. No i wiemy też, że musimy też pokazywać właśnie takie innowacyjne firmy w województwie opolskim właśnie na rzecz pozostałych naszych partnerów, bo za chwilę w nowej perspektywie finansowej, czy to w Krajowym Planie Odbudowy, czy w Funduszu Europejskiego dla Polskiego, te warunki elektromobilności, transformacji energetycznej będą bardzo mocno wyeksponowane. Wręcz będziemy musieli mieć określone pieniądze, w określonych kwotach bezwzględnych przeznaczone na tego typu projekty, więc jak najbardziej gratuluję tego sukcesu i mam nadzieję, że właśnie taka perspektywa też będzie dobrą perspektywą na rozwój. No i stowarzyszenie z Namysłowa, Prudenter Ages, które tak naprawdę zajęło się w trudnym czasie covidowym dziećmi, młodzieżą w obszarze i zajęć psychologicznych, i terapii, i dodatkowych zajęć w swojej gminie. Długo się nie zastanawiali w momencie, kiedy pojawili się goście z Ukrainy, uchodźcy, podjęli się nauki języka polskiego właśnie dla uchodźców, takiego języka polskiego komunikacyjnego, żeby czuli się pewnie w naszym środowisku. Więc stowarzyszenie, które tak naprawdę bardzo ma wyraźnie określone cele, ale chcę powiedzieć, że te cele są tożsame z samorządem województwa i te cele są dla nas ogromnie ważne, więc też prosiłem o to, aby tworzyli dalej te swoje projekty, aby mieli taką refleksję praktyczną i szczególnie w tym zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży, żeby nam podpowiadali, w jakim kierunku powinna iść nasza praca.